25. Niedziela zwykła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Amosa Pan Bóg krytykuje obłudników, którzy wydają się być po prostu pozornie w porządku ludźmi, zachowują szabat, nie pracują w dzień święty, natomiast co robią? Obmyślają, w jaki sposób mają sprzedawać zboże. Będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów. Proceder był dosyć znany w starożytności. Ktoś przychodził pożyczyć ziarno na zasiew, no i dawałeś mu na przykład 30 litrów, podpisane było efa 36 litrów, ale tak naprawdę dawałeś mu 30 litrów czy 34 litry, po prostu mniej niż wynosiła efa. A kiedy on po prostu wracał potem, oddawał to, to miałeś drugie naczynie, które było większe. No przecież na oko nie umiem rozpoznać, czy to jest 36 litrów, czy 4, czy 8. No i dawałeś mu naczynie większe, na przykład 38-litrowe. Już mogłeś 4 litry po prostu zarobić na takiej nieuczciwości. Podwójne odważniki znalezione zostały również przez archeologów, więc można powiedzieć, proceder był dosyć powszechny nie tylko w Ziemi Świętej czy w Egipcie, ale i w Mezopotamii. Mamy na to teksty. Co jest ważne? Pan Bóg mówi: przysięgam na dumę Jakuba, nie zapomnę nigdy wszystkich ich uczynków. Czyli nawet jakby ludzie oszukali, nawet jakby się wam udało i byście powiedzieli, no ludzie się nie zorientowali, to Pan Bóg widzi. Pan Bóg naprawdę widzi, czy jesteśmy uczciwi, czy nieuczciwi, czy robimy ludzi w konia, czy nie robimy ludzi w konia. Naprawdę nie ma co oszukiwać, bo jest ktoś, kto nie zapomni tych wszystkich naszych uczynków. Naprawdę ludzie mogą nie zobaczyć, ale Pan Bóg to zobaczy. Psalm 113 zaczyna się od słów: chwalcie słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. I to błogosławienie Pana, czy wychwalanie Pana między innymi ma taki motyw, czy taką przyczynę, bo wiem, że Bóg jest ostatecznym i sprawiedliwym sędzią. Nie wszystko potrafimy dojść w sądzie dzisiaj. Nie zawsze ludzie potrafią stanąć po stronie prawdy i racji. Nie zawsze też wiemy, jak było do końca, ale wiemy, że Pan Bóg jest tym, który nad wszystkim czuwa. Jeśli nie za życia tutaj, to przyjdzie sąd ostateczny i wszystko się wyrówna. Wszystko okaże się po prostu tak, jakie powinno być. I za to chwalimy Pana Boga, że jesteś jedynym na tym świecie, który jest gwarantem sprawiedliwości, gwarantem praworządności, gwarantem prawdy, żeby po prostu jeden drugiego nie oszukiwał i nie robił krzywdy. Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza jest zachętą do modlitwy. Pisze Paweł: polecam przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę. Mówi, że za wszystkich ludzi, ale zaraz wymienia, że za królów i sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne z całą pobożnością i godnością.
Apostoł doskonale sobie zdaje sprawę, że od władzy zależy bardzo wiele, że władza może irytować ludzi, ale władza może też dopilnować, żeby było życie spokojne, ciche, żebyśmy mieli po prostu za co żyć i trzeba się za nich dlatego modlić. Ciekawe jest to, że on nie krytykuje władzy, która przecież nie była władzą wtedy chrześcijańską. Nie śmieje się z tego, że oni mają po prostu jakieś konstytucje czy zasady, które nie są zgodne z Ewangelią. Ale on wie, że za władzę trzeba się modlić, nawet za władzę, która nie jest władzą wierzącą. Bardzo często dyskutujemy o władzy, czy obmawiamy władzę, narzekamy na władzę. Natomiast jako chrześcijanie powinniśmy przede wszystkim się za władzę modlić. Trzeba dyskutować, trzeba krytykować, trzeba zabierać głos. Ale warto by sobie zadać pytanie, ile ja się naprawdę modlę za tych, którzy rządzą. Żeby nie było tak, że całe życie narzekam albo pomstuję, a nie stać mnie na to, żeby się po prostu za nich pomodlić. A przecież święty Paweł nas do tego zachęca. Ewangelia jest dosyć trudną Ewangelią o przypowieści o po prostu o mamonie. Nie można służyć po prostu o Bogu i mamonie, o nielitościwym dłużniku, ale pada w tej Ewangelii takie jedno zdanie, że kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i wielki będzie wierny, a kto w bardzo małej jest nieuczciwy, ten i wielki nieuczciwy będzie. Jezus zwraca uwagę na to, że małą sprawą są pieniądze. Ale jeżeli ty nie jesteś uczciwy w sprawach finansowych, to w innych też nie będziesz uczciwy. I ta zasada, że w małej rzeczy być wiernym, jest szalenie piękna i pożyteczna, bo ona każe nam zadać pytanie, czy my rzeczywiście jesteśmy uczciwi, czy mamy jakieś coś takiego, że a to mała rzecz, to się nie przejmować, to można kogoś zrobić w konia, to można okraść, to można być nie w porządku. Chodzi po prostu o zasadę. Czy to jest 5 zł, czy 5 tysięcy, to chodzi o zasadę, że nie kradnę, nie jestem nieuczciwy, nie robię z ludzi w balona, ani po prostu nie jestem tym, który ludzi krzywdzi. Pomyślmy nie o tym, że my nie jesteśmy po prostu Putinami, czy Hitlerami, czy Stalinami, ale pomyślmy o tych naszych małych rzeczach. Czy rzeczywiście jesteśmy w nich uczciwi? Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.